W sobotę dwudziestego szóstego kwietnia ma być pogrzeb papieża, a potem już będzie konklawe i będzie wybierany nowy papież. Zacznijmy od harmonogramu i ram czasowych, kiedy ma się odbyć konklawe. Zgodnie z zasadami prawa kościelnego konklawe musi się rozpocząć nie wcześniej niż piętnaście dni i nie później niż dwadzieścia dni po śmierci papieża. Jeżeli dobrze liczę, to oznacza to, że konklawe powinno się rozpocząć między piątym a jedenastym maja, czyli jest takie okienko pięć dni, kiedy się powinno rozpocząć konklawe. No i oczywiście przed konklawe wszyscy kardynałowie się zjeżdżają do Rzymu, bo uprawnieni do głosowania na konklawe są tylko kardynałowie, którzy mają nie więcej niż osiemdziesiąt lat.
Tutaj doprecyzuję właśnie jedną rzecz, którą powiedziałeś o tych piętnastu dniach, ponieważ Benedykt szesnasty wprowadził taką zasadę, że jeżeli przed tym piętnastym dniem już jest na pewno ustalone, że są wszyscy kardynałowie, elektorzy są obecni w Watykanie, to można przyspieszyć ten proces, więc nie trzeba czekać do piętnastego dnia. I w drugą stronę też wprowadził zmianę, jeżeli są jakieś uzasadnione powody, poważne, to można też o kilka dni opóźnić rozpoczęcie konklawe.